Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was bardzo serdecznie w Fast Food Simulator Prologue, odcinek drugi. Jest ze mną niesamowita Hania
<laughs> Hejka.
i niesamowita Zosia.
Siema. Ma.
I jestem ja, ale tego nie widać. <laughs> Dobra, jako iż ostatni odcinek zakończyliśmy na bardzo tragicznym dniu, bo zaczęliśmy bardzo dużo na minus, to ja bym proponował w ogóle nie zaczynać i schować się do śmietnika. Tylko wiesz, że kosz jest dwuosobowy, nie? Zosia, jak tam w koszu?
A tam. Cisnę się.
<clears throat> Nie, a tak serio. To ja sądzę, że po prostu trzeba spróbować i tyle.
Mhm.
Tak, też tak myślę.
Mhm.
Dajcie mi chwileczkę.
Muszę się na nowo nauczyć, który guzik co robił.
Smażone paszteciki wołowe.
Smażone paszteciki wołowe.
Guys, nie mamy papieru do hot dogów.
Dajcie mi momencik, mamusia mi wbija.
Czy do burgerów.
W sensie do burgerów. No to trudno się mówi i płynie się dalej.
No tak.
A tak serio, a tak serio to możesz zamówić w sumie, no.
Nie, to się za mało. Czegoś jeszcze nam brakuje?
Nie wiem, sprawdź. Aczkolwiek na zdrowie. <laughs> Na zdrowie.
Dzięki.
Zdrówko.
Czekaj.
Nie gadaj, że ci wywaliło, Zosia.
Nie, jestem. Przynajmniej tak mi się pokazuje, że jestem. Ketchup, majonez mamy, super.
Czekajcie.
Ej, bez kitu, bo ja usmażyłem i nie zacząłem dnia w sumie, więc git.
Ogórek.
Oj, oj, oj.
Czemu? A nie, dobra, jest tutaj.
O.
Ale to nie chcemy otwierać teraz, nie? Lepiej poczekać.
Czekaj, jeszcze
Nie, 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 bo nie mamy papieru.
A, no i Hani nie ma.
Kubeczki macie do tych wszystkich?
Zaraz będę, no spokojnie.
Kubeczków nie mamy, ale...
Mało jest tych kubeczków.
No dzisiaj... No, jest ich za mało, więc...
To zamówimy więcej.
Hop, hop. Dobra, i spróbujmy się zamknąć w setce, żeby nie wydać więcej niż 100 dolców. Swoją drogą, bardzo fajna ilość dolarków na koncie.
Au, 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 au.
A mamy na frytki? Nie. A nie, dobra, na frytki jest 20. Nie sprzedajemy więcej niż 20 frytek dzisiaj.
Mm.
Burgery mamy? Ty, Kuba, my prawie burgerów nie mamy.
W sensie bułek czy co?
Nie, burgerów, chociaż bułek też jest mało.
A zamówiłaś już?
Nie. Ale to wtedy na bank przekroczymy tą stówkę.
No, 109 jest. A jeszcze by się przydały paszteciki.
Bułki też zamawiałeś, czy bułek nie zamawiałeś?
No, 172.
Ups.
No dobra, no. Damy sobie jakoś radę.
Czy ja stoję w umywalce? Tak. Nie masz.
Ciekawe, kiedy się tu pojawią na tym rynku jakieś rzeczy nowe.
Nie wiem. Aktualnie mnie przejechała ciężarówka. Idę na L4.
Mhm.
Nie, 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 nie.
Tak, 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 tak.
Na L4 się nie zgadzam. Nie ma kto pracować.
To jest.
Robi.
Widziałaś to?
No, latające.
Haha. Ale beka.
To jest, a to jest tak.
Haniu, o wypłaty nie dostaniesz.
Jestem.
O, dobra. Guys, przed rozpoczęciem dnia proszę przyjść dotknąć trawy.
A nie? No jak? O matko, trawa.
Wolność! Jedyny smak wolności.
Wolność. Gdzie jest trawa? O! Wolność. Uuu.
Hania, a ty na pewno jesteś przed dobrą restauracją?
Tak, tak, tak.
Tak, to przeczytaj nazwę.
<chuckles>
O, siema.
<laughs> Siema.
Dobra. A teraz tak na serio, lecimy z tym dniem. Lecimy się pogrążyć. Czekajcie, bo ja otworzyłem na chwilę restaurację i ją zamknąłem.
Brawo, ty.
Ach.
Zosia, przygotuj mi bułki, please.
A teraz jest otwarta.
O, o.
Dobra. Kiepsko, że bułek nie
Mhm.
O.
ma, mogę to.
Czekaj, nie, dół leci tak.
Kubki.
To jest góra, dół.
6, 5, 5, 5, dobra. Więcej kubków, więcej kubków. Halo. Nie. A, bo to się na E otwiera?
A możesz łaskawie klienta obsłużyć?
O matko, to się na E otwiera.
Podwójny burger.
A.
Zosia, składniki, please.
Które? A, dobra, wiem.
Ale my nie mamy klientów.
No bo obsłużyłem już.
Aha. <laughs> No tak.
Pomidor 2 i pikle.
Witam serdecznie panią.
Tam jest uwaga.
Co pani sobie życzy? Wow, frytki. Proszę bardzo.
Tu masz pikę.
Ile tych pikli? 2. I frytki średnie.
Nie wiem.
Zosia, frytki średnie.
O matko. Frytki są jeszcze w zamrażarniku.
O nie!
O nie. O nie.
Aha. I?
Nikt nie powiedział, że frytki trzeba. Dobra, smażą się.
No to myślę... Nie, myszka mi się rozładowała.
Dobry.
Ej, guys, myszka mi się rozładowała.
O nie.
A, muszę lecieć po baterię do góry.
O, o nie!
Nie.
Ile hajsu straciliśmy?
Dobra.
Jednego.
Nie wiem. Dobra, któryś chce burgera. Hania, przygotuj proszę tackę.
Wiesz? To dobrze, już, już.
Ten podwójnie jest do wywalenia już, tak? Dokładnie.
Proszę. Co tutaj jest? Lody truskawkowe.
Które zamówienie kto robi?
Ja robię to z lodami truskawkowymi i jomabery. Ja robię napoje.
Ja idę do czwórki samego burgera.
Jomabery, jomabery. To jest jomabery.
A burgera, Hania, tego burgera do 17 już masz?
Jomabery. Nie, nie, nie.
Nie.
Jomabery z
Nie działaj. Ej, bo mi się nie chce...
jednym lodem.
Aha.
O nie.
Okej.
Ja chciałam położyć tackę, a mnie wyrzuciło.
Jomabery z jednym lodem. Lody truskawkowe. A nie dasz rady wbić, Zosiu?
Próbuję.
Lody truskawkowe. Nie no, postaw się. No postaw się. Dziękuję.
Postaw się, a zastaw się.
O, wbiła!
O, super.
To jest 17, nie?
Lody waniliowe, jomabery. Okej, jomabery, lody waniliowe.
Wszystko.
Kolejne lody waniliowe.
Dobra, klient obsłużony ten do 17.
Lody waniliowe.
Hamburger dwa razy majonez.
I jomabery zwykłe, tak? Masz jomabery?
Tu ci zrobiłam ją, tak, tak, bierz to, bierz to, to jest dla ciebie.
Gdzie? Gdzie? No?
Zosiu, majonez proszę napełnij.
Dobra,
Który to jest numerek?
dobra, biorę.
Numerek.
Nie wiem. 5.
Please, please, please. 5?
Rzeczy do piątki na blacie.
5.
A nie, do 15, nieważne.
Dziękuję. Nostki. Zosiu, czekaj.
Od.
Do 15?
Tak, leć.
Dobrze. Idę.
Ja zrobię tą 11 szybko.
Proszę. Mogę. Co tu jeszcze jest?
Ja mam frytki do trójki.
Lody truskawkowe frytki. Lody truskawkowe frytki.
Frytki mam, potrzebuję loda jeszcze.
Już ci daję.
To na tackę.
I to jest do trójki.
Jej, o, poziom wyżej.
Dobra. I o, lody truskawkowe, frytki znowu.
11, 11, 11, 11, 11, gdzie jest 11?
Lody truskawkowe.
Ej, dobra, chyba póki co jak mnie nie było, to tylko jeden odszedł, nie?
Muszę iść usmażyć frytki.
Tak.
Frytki nam się skończyły. O nie, o
No to...
Lody truskawkowe, proszę bardzo, to jest do tego.
nie, o nie, o nie.
I teraz tak, lody waniliowe i Mary Hope. Ok. Lody waniliowe.
To tu masz do tych lodów już burgera na obok tego.
Frytki się smażą.
Których lodów?
Waniliowych i hopa.
To tu mamy. Aha, dobra, to jest burger.
Smażą się.
Tak, widzę.
Lody waniliowe, Hope, dobra, Mary Hope. Jest Mary Hope, to jest Mary Hope, to jest Mary Hope. Tak, tak. I coś tam jeszcze było oprócz tego? Frytki średnie.
Właśnie czekamy na frytki.
Smażą się, mam 70%. Moment, moment. Możecie już podejść, zaraz nałożę do pudełek. To sobie
Ja już mam pudełko dosłownie w ręce.
to je połóż, bo nie nałożę ci frytek.
Splash cola, splash cola i...
Nałożę. Połóż, połóż, połóż.
Splash cola.
Wiesz, wiesz.
Splash cola, splash cola, splash cola, splash cola. O, nie, tu, tu. Splash cola.
Nie, to nie była jedenastka. Co to jest? Waniliowy, truskawkowej.
Trójka, trójka, trójka.
Kto wbił? Hejka, Kamil.
Cześć, Kamil. A trójka jest powielona. Kto zrobił podwójną trójkę?
Nie mam pojęcia, kto zrobił dwójkę. Czekaj.
A, już raz.
Dobra, to tu duże, to jest do czego?
Lody truskawkowe, lody truskawkowe. Są jakieś lody truskawkowe na zbyciu?
Są.
Szesnastka. Tutaj, do szesnastki idę.
A to duże to jest gdzie?
Podwójny hamburger, splash cola i frytki średnie do czwórki.
Aha. To spadaj. Jak ty nie chcesz tego jeść, spadaj.
Nie.
Jak masz jeszcze coś innego, to już ty poszli.
O, kurde, szkoda.
No, poszli se już. Ale nie jest źle.
No masz. Dobra.
Chyba.
Dwójeczkę robię.
Ale nie musisz. Aha. On jeszcze nie poszedł.
Mam dwie paczki frytek.
Dwójka. Dwójka to jest
O, i akurat dwa stoły chcą frytki, świetnie.
nie hamburger.
Dobrze wam idzie.
I hamburger. Dzięki, Kamil.
Hamburger i frytki do dwójki. Macie tego hamburgera?
Tak, on jeszcze nie poszedł. On jeszcze nie poszedł, ale już
To szybko, bo zaraz
Jest zrobione, jest zrobione. Gdzie?
szybciej, żeby...
To dawaj na tackę.
Tam, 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 do dwójki, do dwójki. Jest jeden gościu tylko.
No to lećcie, szybko.
Dobra.
O dobra, zjadł to.
Oho.
Nie dałem mu tam góry do burgera, ale cicho.
<laughs>
Dlatego dał nam -5 do popularności.
Ups.
A, no to lipa. Ale dobra, jeden klient na cały dzień to. Ale mi kosę sprzed nosa zabrała.
Ej, czemu ja jestem jedyną chłopem na tej... <laughs> Ja jestem jakimś transem czy coś? Jestem jedynym chłopem.
Ej, ktoś nam dał prawie 40 dolców na piwko. Na piwku.
Uuu.
Ej, czemu ktoś zostawił drzwi otwarte za sobą? Halo, halo.
Bo tu się... Tu lecisz i nie ten. Dobra, to co, kończymy?
No, czekaj.
Czekaj. To trzeba pochować jedzenie, bo
A to czekaj, jeszcze składniki do lodówki.
nam jedzenie zaś zniknie, będziemy stratni.
A było kiedyś tak, że nam znikło?
Pudło można wywalić.
No, raz zapomnieliśmy schować, nam wszystko poznikało.
No, znikło. To można wywalić.
Czekaj, to jest puste, czy to nie jest puste? To jest puste.
A to co z tym jedzeniem? To jakąś spódy pod burgery.
No.
Nie no, jest 0% pełności.
A no to idzie.
Dobra, to spadamy.
Ja się wypraszam.
Nie.
Do auta!
Tu, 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 tu.
O, a, ale mi ścięło.
A.
Dobra, ale wiecie co? Ja bym zakończył w tym momencie odcinek. Oczywiście Kamil był niesamowitym Kamilem.
Dobra.
Hania była niesamowitą Hanią. Zosia była niesamowitą Zosią. Ja byłem zwykłym sobą.
Też byłeś niesamowity.
<laughs> Dobranoc.